Masz pędzelki mniejsze jakieś? Mam. Tutaj są pędzelki. Ej, słuchajcie, co wy na to, żeby zrobić kilka pędzelków na przykład do tych farb i ich nie prze- te, i zachować w tym? Bo jak my teraz będziemy malować te kolorowe, bo będziemy ciągle płukać, to się zrobi ten.
Tak, lepiej zostawić.
Ty to nagrywasz czy robisz zdjęcia? Mogłaś zrobić zdjęcie.
Podasz mi zielony? Jaki fajny ten serwer.
Nagrywa?
Zdjęcie ochroniarza tym razem. Oznacz cieniasa, który nie zawija przez sreberka.
Może jeszcze słowo księdza Łukasza na nowy dzień.
Słowo. Yy, ostatnio znalazłem taki piękny cytat. Kimkolwiek jesteś, życzę ci dobrze. Pan Bóg.